Jeżeli Państwo byście chcieli kupić, to to mogę sprzedać po dwadzieścia złotych tytuł.
Publicysta, pisarz, prezenter telewizyjny i nauczyciel Andrzej Tadeusz Kijowski spotkał się z czytelnikami Biblioteki Publicznej w Kole.
Przyjaciel napisał bardzo ładną recenzję z tej książki.
Mówił o swojej pracy i zachęcał do przeczytania Opisu Obyczajów w piętnastoleciu międzysojuszniczym tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące cztery.
Pochodzić. To była edycja piracka. Ja pamiętam ten program, a teraz koncert zdjęcie dziadka w sześćdziesiątym śmieniacie sobie Państwo. I od tego się zaczęły całe Jej by nie było, jak też ktoś inny napisał czy powiedział, możecie to Państwo wysłuchać w internecie, jej by nie było, gdyby mi po prostu pozwolono normalnie pracować. Robić telewizję, robić Dom Kultury, robić spotkania w ogrodach Frascati, gdzie już przychodziło dziewięćdziesiąt tysięcy osób w ciągu sezonu, a pięć, siedem naraz. Nie, póki przychodziło trzydzieści, czterdzieści, to ja byłem Beniaminkiem, Gazeta Wyborcza głaskała mnie po głowie, no było cudownie. Ale trzydzieści, czterdzieści tysięcy osób to już jest niebezpieczne. Co ja chcę? Politykiem zostać? Nie. Nie, proszę Państwa, ja nie jestem taki głupi, żeby być politykiem. Ja wiem, że człowiek zapisuje się słowem.
Jako kanwę historii Kijowski potraktował historię piętnastu lat konkursów teatrów ogródkowych, przedstawiającej społeczne, medialne i artystyczne obyczaje trzeciej R P.
Nie przeżyły, nie, nie przeżyły.
Opisuje czas od wyjścia Polski z Paktu Warszawskiego i R W P G aż po wkroczenie do NATO i Unii Europejskiej. Opowiada historię odrodzonego samorządu, prywatnych telewizji, radia i prasy, w której losy był wplątany jako redaktor tygodnika Solidarność, Nowego Świata, Nowej Telewizji Warszawa, dyrektor Centrum Monitoringu Wolności Prasy przy Stowarzyszeniu Dziennikarzy Polskich.
Krytykiem, czyli osobą, od której wymaga się sądu wyważonego i sprawiedliwego.
Książka zebrała bardzo dobre recenzje.
Powiem Państwu o autorze miniatur.